podczas gdy Gabriela była zajęta obsługą grupy przyjaciół z ich niekończącymi się żądaniami, pojawiło się nieoczekiwane zaproszenie na luksusową imprezę. Jednak za tym zaproszeniem kryły się złośliwe intencje. Grupa przyjaciół planowała ośmieszyć Gabrielę na tym przyjęciu. Nie spodziewali się jednak, że Gabriela może w zaskakujący sposób obrócić sytuację na swoją korzyść. Witajcie na kanale. Życie pisze różne scenariusze. Mam nadzieję, że spodoba wam się ta historia. Gabriela i Julia były dziećmi, gdy ich drogi po raz pierwszy się skrzyżowały. Matka Gabrieli była zaufanym pracownikiem w luksusowej rezydencji rodziny Julii i miała pozwolenie od swoich pracodawców, aby przyprowadzić swoją małą córkę do zabawy z Julią. Od pierwszego spotkania między dziewczynkami rozkwitła magiczna więź. Ich śmiech odbijał się echem po korytarzach rezydencji i stały się nierozłącznymi towarzyszkami. Ta szczera przyjaźń przetrwała lata, opierając się upływowi czasu. Wraz z nadejściem okresu dojrzewania Julia zaangażowała się w nowy krąg społeczny złożony z przyjaciół, którzy podzielali jej status społeczny. Nowe zainteresowania i obowiązki zaczęły oddalać dwie przyjaciółki z dzieciństwa. Tam, gdzie kiedyś były niekończące się rozmowy i zabawy, teraz były tylko ukłony uznania, gdy skrzyżowały ścieżki na korytarzach rezydencji. Gdy stały się młodymi kobietami, losy Gabrieli i Julii potoczyły się w zupełnie innych kierunkach. Julia była zanurzona w swojej akademickiej podróży, uczęszczając na prestiżowy uniwersytet i podążając obiecującą ścieżką. Z drugiej strony Gabriela, z powodu ograniczeń finansowych, zaczęła pracować w tej samej rezydencji, w której kiedyś bawiła się z Julią. Jej dni były teraz wypełnione obowiązkami domowymi i pomaganiem rodzinie Julii, rzeczywistość, która znacząco kontrastowała z akademickimi marzeniami i możliwościami jej niegdyś bliskiej przyjaciółki. Był to kolejny zwykły dzień w życiu Gabrieli, wykonującej swoje zadania organizacyjne w rezydencji, w której pracowała. Tymczasem Julia cieszyła się towarzystwem swoich snobistycznych przyjaciół przy basenie. Gdy Gabriela dostarczała czyste ręczniki grupie przyjaciół Julii, nie mogła uniknąć serdecznego gestu przywitania się z dawną przyjaciółką, jak zawsze to robiła. W końcu, pomimo ochłodzenia ich przyjaźni, łączyła je wspólna przeszłość. Przyjaciele Julii zareagowali pogardliwie i ostro, mówiąc: ta pokojówka jest bardzo arogancka. Jak śmie witać się z tobą przy twoich przyjaciołach? Nie powinnaś dawać jej takiej swobody. W tym domu zawsze panowała atmosfera szacunku i uznania dla pracowników. Jednak Julia, chcąc uniknąć poczucia wykluczenia z uprzywilejowanej grupy przyjaciół, postanowiła zignorować przyjazny gest Gabrieli. W tym momencie chłopcy, korzystając z obecności Gabrieli, zaczęli nieustannie domagać się soków, przekąsek i wszystkiego, co tylko przyszło im do głowy.
Za każdym razem, gdy Gabriela wracała z kuchni ze spełnionym żądaniem, zaraz musiała wracać, by spełnić kolejne, równie absurdalne. Julia obserwowała tę sytuację z rosnącym dyskomfortem, ale nie mogła znaleźć w sobie odwagi, by zainterweniować i położyć kres nieprzyjemnej sytuacji. Przyjaciele Julii byli podekscytowani, ponieważ następnego wieczoru planowali wziąć udział w niezwykłej imprezie, na którą udało im się zdobyć bilety. Była to uroczystość organizowana przez słynnego aktora Leona Martiniego, który miał zaprezentować swój najnowszy film. Bilety były mocno limitowane, a przyjaciółkom Julii udało się zapewnić sobie obecność na tym ekskluzywnym wydarzeniu. Kiedy Julia była przy basenie z przyjaciółmi, zadzwonił jej telefon. Odebrała połączenie od jednej ze swoich przyjaciółek, która również miała udać się na imprezę następnego dnia, ale tego popołudnia nie było jej w domu. Przyjaciółka poinformowała ją, że doznała upadku i złamała stopę, co uniemożliwiło jej wzięcie udziału w imprezie następnego dnia. Wśród grupy przyjaciół rozległo się zbiorowe westchnienie lamentu. Teraz był dodatkowy bilet. W tym momencie podeszła Gabriela, przynosząc kolejną tacę pełną przekąsek, o które prosili młodzi ludzie. Wtedy jeden z chłopców zaskoczył wszystkich zupełnie nieoczekiwanym zaproszeniem. Hej, Gabriela, chyba tak masz na imię. Co powiesz na pójście jutro na super ekskluzywną imprezę organizowaną przez aktora Leona Martiniego? Mamy dodatkowy bilet. Gabriela, szukając aprobaty, spojrzała w stronę Julii, jakby po cichu prosząc o pozwolenie na przyjęcie zaproszenia. Jednak obojętne i zdystansowane spojrzenie Julii nie zdradzało żadnych oznak aprobaty. Bardzo chciałabym pojechać. Gabriela odpowiedziała podekscytowana. Jestem jego wielką fanką. Chłopak uśmiechnął się i potwierdził. W takim razie ustalone. Spotkamy się jutro na imprezie. Gabriela przyjęła zaproszenie, czując się podekscytowana perspektywą uczestnictwa w tak ekskluzywnej imprezie. Kiedy Gabriela odeszła, przyjaciele zaczęli wypytywać młodego mężczyznę o jego decyzję o zaproszeniu pokojówki na przyjęcie. Odpowiedział z sarkastycznym uśmiechem. Cóż, pomyślałem, że fajnie byłoby mieć taką biedną dziewczynę wśród tego całego luksusu. Przynajmniej będzie rozrywką na przyjęciu, naszym nadwornym błaznem. Jego przyjaciele roześmiali się, całkowicie ignorując okrucieństwo komentarza, podczas gdy złośliwy plan zaczął nabierać kształtu w ich umysłach. Julia, mimo że była ich przyjaciółką, nie mogła zignorować tego, jak źle wyglądała ta sytuacja. Widok jej starej przyjaciółki upokarzanej na oczach wszystkich nie wydawał się czymś przyjemnym. Kiedy przyjaciele w końcu wyszli, Julia podeszła do Gabrieli z poważnym wyrazem twarzy. Gabrielo, muszę ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Myślę, że nie powinnaś iść na jutrzejszą imprezę.
Moi przyjaciele zaprosili cię tylko po to, żeby się z ciebie naśmiewać, a ja nie chciałabym, żebyś przez to przechodziła, powiedziała Julia z widoczną szczerością. Gabriela rozważyła obawy Julii i zasugerowała. Ale przecież będziesz tam, Julia. Możesz być przy mnie i mnie bronić. Julia milczała przez chwilę, zastanawiając się nad delikatną sytuacją, w której się znalazła, rozdarta między lojalnością wobec przyjaciół a dawną przyjaźnią z Gabrielą. Gabrielo, rozumiesz, jak to działa? Oni są moimi przyjaciółmi, a ty jesteś tylko pokojówką, odpowiedziała Julia, a jej słowa mocno uderzyły Gabrielę. Bolesne było uświadomienie sobie, że Julia była gotowa porzucić lata przyjaźni i lojalności na rzecz aroganckich i zepsutych przyjaciół. Ze zrezygnowaną miną Gabriela skinęła głową i powiedziała: W porządku, Julia, jak wolisz. Tego wieczoru Gabriela wróciła do domu z ciężkim sercem i głębokim poczuciem opuszczenia. Jej smutek wynikał nie tylko z utraconej szansy na spotkanie swojego idola, aktora Leona Martiniego, ale była jeszcze bardziej zdruzgotana bolesną świadomością tego, jak bardzo Julia się zmieniła i stała się próżną i powierzchowną osobą. Gabriela przechodziła przez duży park, w którego centrum znajdowało się spokojne jezioro. Tego dnia, przechodząc przez park, pies przebiegł obok niej z dużą prędkością. Zwierzę było w szaleńczym pościgu za kaczkami, które zamieszkiwały to miejsce. Było oczywiste, że pies uciekł ze smyczy i teraz powodował małe zamieszanie w pobliżu jeziora. W swoim dzikim pościgu rzucił się do jeziora za ptakami, ale biedne zwierzę szybko zdało sobie sprawę, że nie potrafi pływać. Zaczęło się miotać, tonąć i wynurzać w rozpaczy. Wszystko to wydarzyło się w ciągu kilku sekund, ale Gabriela działała szybko. Nie zawahała się wskoczyć do lodowatego jeziora, by uratować niezdarnego psa. Dokładnie w tym samym momencie przybył właściciel psa, zdyszany. Od jakiegoś czasu biegał za zwierzęciem, martwiąc się o ucieczkę swojego wiernego przyjaciela. Gdy dotarł do jeziora i zobaczył Gabrielę ratującą jego psa, odetchnął z ulgą i głęboko podziękował młodej kobiecie za jej szybką i odważną akcję. Mężczyzna, który początkowo wydawał się być tylko właścicielem psa, okazał się być kimś więcej. Z życzliwością pomógł Gabrieli wydostać się z jeziora, oferując jej swój płaszcz, aby spróbować ją ogrzać. Gdy Gabriela podniosła wzrok, wciąż trzęsąc się po zanurzeniu w jeziorze, w końcu zdała sobie sprawę, kim był ten mężczyzna. Był to Leon Martini, słynny aktor, którego tak podziwiała. Zaskoczenie ogarnęło ją, pozostawiając ją bez słowa w obecności jej idola. Leon Martini, z ciepłym uśmiechem, zapytał o imię Gabrieli i wyjaśnił, że przyjechał do miasta na imprezę z okazji premiery swojego najnowszego filmu. Wyraził swoją wdzięczność za jej odwagę w ratowaniu jego ukochanego psa i powiedział, że chciałby ją jakoś wynagrodzić za jej bohaterski czyn.
Leon zaproponował, że odwiezie Gabrielę do domu, a podczas podróży młoda kobieta podzieliła się z nim zbiegiem okoliczności, że została zaproszona na imprezę aktora, ale wyjaśniła również, że nie miała zamiaru w niej uczestniczyć. Wspomniała, że młodzi ludzie, którzy ją zaprosili, wydawali się po prostu chcieć z niej żartować, a ponadto nie miała odpowiednich ubrań na tak eleganckie wydarzenie. Wtedy Leon zaskoczył Gabrielę pytaniem, które sprawiło, że zaniemówiła. Czy chciałabyś towarzyszyć mi na jutrzejszej imprezie z okazji premiery filmu? Pokażmy tym snobom lekcję, której nigdy nie zapomną. Z entuzjazmem przyjęła to niezwykłe zaproszenie. Gdy żegnali się tej nocy, Leon umówił się z kierowcą, że rano zabierze ją do sklepu. Tam Gabriela otrzyma pomoc w przygotowaniach do przyjęcia. Następnego wieczoru, gdy samochód Leona przyjechał po nią, Gabriela wyglądała po prostu oszałamiająco. Spędziła dzień rozpieszczana, przeżywając prawdziwy dzień księżniczki. Leon, równie elegancki w swoim imprezowym stroju, towarzyszył Gabrieli. Po przybyciu na miejsce, ulica wypełniła się fotografami i niecierpliwymi fanami, którzy czekali na przybycie wielkiego aktora, Leona Martiniego. Kiedy drzwi samochodu otworzyły się i Leon wyłonił się na zewnątrz, flesze aparatów utworzyły wokół niego taniec świateł. Leon wyciągnął rękę, aby pomóc Gabrieli wysiąść z samochodu. Fotografowie oszaleli, zaintrygowani obecnością tajemniczej kobiety towarzyszącej słynnemu aktorowi. Nie tylko fotografowie byli zaskoczeni tą sytuacją. Julia i jej przyjaciele rozpoznali Gabrielę i zaniemówili, widząc ją z Leonem. Jej obecność, tak elegancko ubrana obok słynnego aktora, sprawiła, że wszyscy byli zaintrygowani i ciekawi, co się dzieje. Leon i Gabriela weszli na imprezę ramię w ramię, a zapytany o tożsamość tajemniczej kobiety, Leon odpowiedział z urzekającym uśmiechem, że to bardzo droga przyjaciółka. Jego odpowiedź tylko wzmogła spekulacje i tajemnicę otaczającą obecność Gabrieli. Kiedy Julia i jej przyjaciele próbowali podejść, twierdząc, że są przyjaciółmi Gabrieli, ta całkowicie ich zignorowała, wykazując obojętność, która nie pozostała niezauważona przez młodych gapiów. Pod koniec wieczoru Leon złożył swojej nowej przyjaciółce zaskakującą propozycję. Hej, Gabrielo, myślałem, czy rozważyłabyś pracę ze mną jako moja osobista asystentka? Potrzebuję kogoś, kto zajmie się moimi strojami, zorganizuje mój harmonogram, przygotuje moją garderobę podczas podróży i, co najważniejsze, zaopiekuje się moim psem. Oferta była kusząca, a Gabriela stanęła przed niesamowitą szansą, która mogła zmienić jej życie. Gabriela przyjęła ofertę i rozpoczęła pracę jako osobista asystentka Leona.
W tej nowej roli wkroczyła w zupełnie inny świat, podróżując u jego boku i poznając kulisy wszechświata aktora i produkcji filmowych. Jej obecność u boku Leona tej nocy na imprezie stała się głównym tematem na okładkach różnych magazynów, a nagłówki nazwały ją tajemniczą przyjaciółką Leona. Z biegiem czasu Gabriela i Leon nie tylko pracowali razem, ale także rozwinęli prawdziwą przyjaźń. Dzielili się doświadczeniami, przygodami i wyzwaniami, stając się przy tym wspaniałymi przyjaciółmi. Po wielu innych imprezach i wydarzeniach Gabriela była u boku swojego przyjaciela Leona, wspierając go w jego podróży. Niespodziewane spotkanie i możliwości, jakie ono dało, otworzyły przed nią zupełnie nowy świat. Życie Gabrieli zmieniło się w niezwykły sposób, prowadząc ją do doświadczeń i miejsc, które kiedyś były tylko odległymi marzeniami. Nadal dzieliła niezapomniane chwile z Leonem, którego teraz nazywała drogim przyjacielem. Jeśli Ci się podobało, polub i zasubskrybuj kanał. Zostaw komentarz z liczbą od 1 do 5, aby dać nam znać, jak bardzo podobała Ci się ta historia. Obejrzyj również wideo, które jest obecnie wyświetlane na ekranie. Do zobaczenia wkrótce.